Hej, witam Was serdecznie, pokażę Wam się tylko na sekundę, gdyż przechodzimy do tworzenia. Jak widać w tytule, tworzymy dzisiaj broszkę. Także zapraszam do oglądania i oczywiście komentowania koniecznie. Słuchajcie, będzie to broszka koronkowa. Będziemy potrzebowali bardzo jakiegoś sztywnego materiału, więc ja wybrałam sobie jeans, który będzie po prostu moim podłożem. I wycinam z niego kółko o niedużej średnicy. Słuchajcie, no może to być filc albo jakiś inny również sztywny materiał, aczkolwiek ja zdecydowałam się na jeans, bo taki miałam pod ręką i uważam, że jest dość sztywny, chociaż filc jest oczywiście bardziej sztywny i jeżeli nim dysponujecie, to jest to świetny pomysł. Słuchajcie, co dalej? Będzie mi potrzebna taka czarna koronka, którą możecie z powodzeniem dostać w każdej pasmanterii. I musimy uciąć taki dość spory kawałek. No może taki, może nie aż taki spory, znowu przesadzam. I musimy z niego formować kwiatka. Znaczy kwiatka, takiego pseudo kwiatka. Słuchajcie, musimy go po prostu tak składać, żeby powstał nam taki kwiatuszek. Zapomniałam Wam powiedzieć, że najlepiej od razu jest mieć przygotowaną igłę z nitką, żeby sobie po zakończeniu składania naszego kwiatuszka od razu go zszyć na środeczku, żeby się trzymał i nam się nie rozłożył. Oczywiście ostrożnie obchodzimy się z igłą i nitką, żeby nie... Znaczy z igłą w sumie. Nitką sobie tak krzywdy zrobić nie można jak igłą. Zszywamy na środeczku, żeby nam się po prostu trzymał i nie rozpadł ten nasz kwiatuszek. I słuchajcie, tak jak widać, powstał nam piękny koronkowy czarny kwiatuszek. Tu coś odstaje, ale to można zszyć. To później będę robić poprawki. Mam nadzieję, że kwiatuszka doskonale widzicie. Biorę sobie teraz białą koronkę, którą również z powodzeniem można dostać w pasmanterii. I składam z niej, słuchajcie, tym razem mniejszego, czyli bardziej go marszczę, białego kwiatuszka i zszywam na środku.
A jeżeli nie da się, że bardziej, żeby był mniejszy w każdym bądź razie, o mniejszej średnicy ma być, to ucinamy kawałek i składamy tak, żeby był mniejszy. Tak przedstawiają się części składowe naszej broszki. To jest biały koronkowy kwiatuszek, czarny koronkowy kwiatuszek i kółeczko, o którym wcześniej mówiłam. Słuchajcie, to będzie wyglądało mniej więcej tak, że to przyszyję do tego. Dlatego fajnie jest, kiedy kwiatuszek jest jednak ten biały w środku troszkę mniejszy, żeby nam wystawało czarne spod spodu. I mam ochotę, żeby był tu złoty element, czyli wszywam sobie taki kapitański z kotwicą, nie widać tego, złoty guziczek na środek oraz dwa małe czarne koraliczki. I przyszyję to sobie do środka, do tego białego i pokażę Wam, jak to wyszło. Tak wygląda już ten kwiatuszek z wszytym złotym guziczkiem i dwoma czarnymi koralikami. I teraz przyszyję go do tego drugiego czarnego kwiatuszka. Tak, żeby oczywiście ten czarna koronka wystawała spod tego białego. Wiecie, ja pokazuję tu rzeczy dla ludzi, którzy potrafią szyć, ale myślę, że szycie naprawdę nie jest trudne i nie <laughs> trudno jest się go nauczyć. Chociaż powiem Wam szczerze, że znam takich, którzy nie potrafią. Ufam, że wszyscy moi widze potrafią to robić. I ja sobie to zszyję i pokażę Wam, co dalej. Kiedy one są zszyte już razem i świetnie się siebie trzymają, dodajemy właśnie ten nasz sztywny materiał. Już widzę, że to kółko jest trochę za duże, więc można je zmniejszyć. Czy to nie musi być idealny okrąg? U mnie w sumie wiecie, jak już mnie oglądacie, to wiecie, że w sumie u mnie nic nie musi być idealne. I doszywamy to do naszej broszki. Ostatnim elementem w naszej układance będzie przypięcie tutaj z tyłu do tego sztywnego kawałka materiału agrafki. O, proszę. I to na tyle. Słuchajcie, tak wygląda broszka. Może do mojej stylizacji jakoś dzisiaj wyśmienicie nie pasuje, ale możecie sobie na pewno wyobrazić stylizację, do której pasuje lepiej i możecie ją tutaj w pełni tak zobaczyć. Bardzo łatwo i szybko można ją zrobić, także dajcie znać, czy Wam się podobało, czy nie i czy chcecie więcej takich filmików.